Cześć, witajcie na kanale Jest Taktycznie. Witam Was w kolejnym odcinku poświęconym grze planszowej The Russian Campaign tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Ogłoszeń taktycznych nie będzie w związku z tym, że nagrywam ten odcinek po kol-, po poprzednim odcinku. Czasem tak robię, kiedy mam troszeczkę więcej czasu. Yy, więc, yy, jeżeli będziecie mieli na tamtych odcinkach jakieś rady lub uwagi do mnie, to niestety nie będę w stanie ich zobaczyć. Natomiast, co dzisiaj w jadłospisie? Mamy turę zimową, styczeń, luty tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Wiąże się to z tym, że powinniśmy sprawdzić teraz warunki automatycznego zwycięstwa dla Sowietów. Sowieci wygraliby automatycznie, gdyby kontrolowali, gdyby zmusili Węgry i Rumunię do kapitulacji oraz gdyby kontrolowali chociaż jedno miasto w Niemczech. Tego nie ma, więc zostaje już tylko zwycięstwo. Inaczej, Sowieci muszą teraz zdobyć Berlin albo wyprowadzić za mapę tyle oddziałów, żeby Niemiec nie mógł pościągać z mapy oddziałów równoważnych z ich siłą. Mają na to trzy tury, tą i jeszcze dwie. Czy się wyrobią? Zobaczymy. W każdej chwili może być tak, że czy Berlin zostanie zdobyty, czy gdzieś tu nastąpi przełamanie i warunki zwycięstwa dla Sowietów się wypełnią. Być może to będzie ostatnia tura, być może nie. Ok, mamy y, snow, czyli jakie mamy, bo pogoda w styczeń, luty jest automatyczna, automatycznie jest snow. Niemcy dostają dwa korpusy pancerne, które, y, pamiętacie, musieliśmy ściągnąć y, jako, jako mm, w maj, czerwiec czterdziestego czwartego roku. One wchodzi, wchodzą nam dopiero teraz. I tak, musimy je gdzieś rozstawić, myślę, że na pewno w Bukareszcie, ponieważ ile mamy ruchów? Mamy dwie aktywacje, jedni i drudzy mają dwie aktywacje. I tak, mamy połowę ruchu jednostek zaokrągloną w górę i w drugiej aktywacji jeden punkt ruchu. W związku z tym Sowieci raz, dwa, trzy i następnym mogą już tutaj nam za, map-, za mapę wychodzić i będziemy musieli ściągać mm, ilość jednostki o masie równej tym, temu, co opuściło mapę. W związku z tym na pewno będziemy musieli uszczelnić tutaj wyjście w Rumunii i próbować obronić Berlin, czyli będziemy próbowali ściągnąć te oddziały, właściwie tylko już ten pierwszy korpus S S, tylko on tutaj dotrze, no i ewentualnie tą górską koleją w ten sposób, żeby ratować, ratować od upadku Berlin. Czy o czymś jeszcze nie wspomniałem? Chyba nie, chyba to wszystko. Sowieci, tak jak mówiłem, a może nie mówiłem, ale jeszcze przypomnę, nie mają wsparcia lotniczego, ale mają Artillery Barrage, bo mają jeden na rok i właśnie mamy nowy rok, czterdziesty piąty i nie mają plus jeden już do rzutu na e, Lend-Lease. Dobra, tyle tytułem wstępu. E, tak jak mówiłem, bronimy już tylko Berlina, bronimy wyjścia poza mapę. E, mniej więcej w tym rejonie i w tym rejonie. W tym i w tym rejonie. Tutaj, no tutaj już raczej no też musimy w jakiś sposób bronić, bo Sowieci też mogą tutaj bryknąć nam dosyć, dosyć mocno. Także trzy tury. Czy się uda? Zobaczymy. Ja to, ja w to szczerze wątpię w tym momencie, no ale, ale zobaczymy, co, co nam przyniesie rozgrywka. Aktywacja niemiecka do ruchu. Pierwsza i druga, bo bitew na, na praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie będzie i potem łączymy się już na dwie aktywacje sowieckie, które my, w mojej ocenie będą kluczowe. Tak wygląda sytuacja na mapie po pierwszej i drugiej aktywacji niemieckiej do ruchu. W rejonie środka te trzy pozostałe jednostki plus jednostka sztabowa trzymają e, linię Węgier. Tutaj mieszanina korpusów S S i korpusu górskiego trzyma Bukareszt i tutaj ten samotny czwarty korpus S S trzyma tutaj przejście na południowy zachód od Bukaresztu i będzie to ciężka przeprawa, no ale zobaczymy. No i Berlin. Berlin broniony przez pierwszy korpus pancerny, czterdziesty pierwszy pierwszy korpus pancerny S S, czterdziesty pierwszy korpus pancerny i Führera. Podejście od północnego wschodu trzyma korpus Hermann Göring, od południowego wschodu Grossdeutschland. Ubezpiecza jeszcze tutaj wyjście ewentualne Sowietów za mapę drugi korpus pancerny S S. Sowieci dostają, tak jak mówiłem, Artillery Barrage, trzy przesunięcia w prawo, jeszcze kolejny korpus artylerii, punktów produkcyjnych dwadzieścia dwa plus z Lend-Lease cztery, czyli dwadzieścia sześć punktów produkcyjnych. No i pierwsza aktywacja do ruchu, tradycyjnie poza mapą, plus dołożenie wszelkiego rodzaju posiłków. Tak jak mówiłem, ruch połową punktów ruchu zaokrąglając w górę w pierwszej aktywacji i w drugiej aktywacji jeden heks, pod warunkiem, że nie jest się w strefie kontroli przeciwnika oczywiście. To już na pewno pamiętacie, jest to dwudziesty trzeci odcinek tej serii, także już wszyscy znacie wszystkie zasady i możecie bez, praktycznie grać bez wczytania e, instrukcji. Wrocławia broni grupa armii Północ, jednostka sztabowa, ale jest to jednostka, ma siłę, więc Będzie się broniła zacięcie, chyba że zostanie momentalnie rozjechana, a myślę, że tak się stanie. Zostanie rozjechana na przykład przez te dwie armie, które ruszą się. Mają dwa punkty ruchu, bo trzy na pół to jest półtorej, zaokrąglane w górę to jest dwa. Zrobią raz, dwa, mają automatic victory, więc po prostu rozjadą ten sztab, a cała reszta sobie po prostu śmignie dalej. Kończąc, jeszcze nie w tej turze prawdopodobnie, jeszcze, jeszcze zobaczymy, jak będzie z Berlinem, ale kończąc w przyszłej turze myślę już tą rozgrywkę. Zobaczymy. Uzupełnienia, ruchy i łączymy się na bitwy, a bitwy na pewno będą. No to doczekaliśmy się. Doczekaliśmy się operacji wiślańsko-odrzańskiej, forsowanie Odry. No tu nie, tutaj Sowieci, zobaczcie, jeden do jednego, jeden do jednego, jeden do jednego, jeden do dwóch. Ciężko będzie się tutaj przebić. Artillery Barrage możemy użyć tylko w, po, w pogodzie clear, w pierwszym impulsie, więc do możliwości użycia tego środka artyleryjskiego, do tej nawały artyleryjskiej jeszcze nam troszeczkę przyjdzie poczekać ewentualnie, bo może być to nasza ostatnia tura. I zaczynamy. Pierwsza bitwa, broni się jednostka sztabowa, ale atakowana jest tylko przez ten malutki korpus kawalerii. To jest takie uderzenie pomocnicze po to, żeby ten, ta potężna armia pancerna mogła walczyć z dywizją Hermann Göring. I mamy atak na jeden do jednego. Atak na jeden do jednego i dwa. I to jest A jeden, czyli korpus zostaje zniszczony. W czasie tutaj przeprawy przez ujście Odry korpus ten został rozbity. Kolejny atak. Kolejny atak tutaj na dywizję Hermann Göring, na korpus Hermann Göring. Też atak na jeden do jednego. No i to jest decydujące, kluczowe. Czy tutaj uda się zniszczyć to północne, to lewe skrzydło obrony Berlina. jeden do jednego, cztery. I to jest kontakt. To oznacza, że te wszystkie armie zostają tutaj, tak jak są, i będą musiały walczyć w drugiej turze. Problem jest tego typu, że ta jednostka też tutaj została i w związku z tym ta ósemka będzie tutaj atakowała już na maksymalnym, no może nie na maksymalnym, bo cztery do jednego, bo to pamiętajmy, że tu jest atak przez rzekę i ta obrona jest zdublowana, ona wynosi dwa. Ale to powoduje, że te jednostki będą atakowały tutaj w bardzo niekorzystnym współczynniku, ale możemy tu podrzucić, będziemy mogli tu podrzucić jedną z tych jednostek i podrzucimy na pewno tą pancerną, więc tu jeszcze się będzie sporo działo w drugiej aktywacji. Aha, jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem wcześniej. Stawka czy każde dowództwo może się ruszać w każdej pogodzie, niezależnie od tego, jaka jest pogoda, nawet jak w drugim impulsie mamy zero punktów ruchu, dowództwo ma zawsze pełny punkt ruchu. W związku z tym stawkę podciągnąłem i użyłem tej, tego asa w rękawie, którego trzymałem od bardzo, bardzo długo, długo, długiego czasu, czyli Sowieci wzrzucili swoje korpusy powietrz-, powietrzno-desantowe, odcinając tutaj kompletnie Sowietów, nie, przepraszam, Niemców, i Niemcy są bez, będą bez zaopatrzenia, czyli będą musieli coś z tym zrobić. Korpusy powietrzno-desantowe zawsze są w zaopatrzeniu, więc one tutaj zostaną, ale one odcinają w tym momencie zaopatrzenie. Z drugiej strony, źródłem zaopatrzenia jest Berlin. W związku z tym te jednostki i tak będą w zaopatrzeniu. Więc w sumie plan był dobry, tylko że nie przemyślałem go <laughs> chyba, chyba go do końca, ale na pewno będą to irytujące jednostki, bo za każdym razem, kiedy ktoś będzie musiał się wycofać, będzie, będzie po prostu ginął, ponieważ będzie wchodził we wrogą strefę kontroli. Ale idziemy dalej. Grossdeutschland broni, broni przeprawy przez Odrę. Atak na jeden do jednego. sześć. Obrońca musi się wycofać. I to jest to, co mówiłem. Obrońca musi się wycofać i wycofuje atakujący i musi się wycofać dwa pola. I nie ma gdzie. Czyli jest niszczony. Czyli będzie szturm na Berlin prawdopodobnie. Chociaż taki szturm, czy on się uda, raczej będzie na straconej pozycji, bo w Berlinie broni się dosyć sporo jednostek, ale Grossdeutschland jest zniszczony, nie ma się jak wycofać. Dwa pola, stąd strefa kontroli, strefa kontroli, strefa kontroli, wszędzie strefy kontroli. Nie ma jak. Ginie. Czyli Odra sforsowana. Hmm, idziemy dalej. Te dwie jednostki atakują drugi korpus S S na jeden do dwóch. jeden do dwóch i dwa to jest A jeden. To był atak pomocniczy właśnie po to, żeby te dwie armie mogły uderzyć tam na Grossdeutschland. Rozwalimy sobie te czołgi. A oni muszą się wycofać i wycofają się oczywiście gdzieś tutaj. Tu mamy automatyczne zwycięstwo. Tu mamy automatyczne zwycięstwo, ale tu mamy atak na dwa do jednego. Na czterdziesty korpus pancerny, który nie zdołał właśnie przebić się do Berlina i broni, broni się tutaj na Węgrzech. dwa do jednego i cztery. To jest exchange, czyli korpus zostaje zniszczony, a my sobie zniszczymy te czołgi. Korpusu artylerii raczej tracić bym nie chciał.
Bo te jednostki chyba je można odbudować, ale zresztą to już teraz ma praktycznie marginalne znaczenie. Idziemy dalej. Atak na trzy do jednego na ten korpus górski. trzy do jednego i trzy. Exchange. Korpus idzie w piach. Ma to o tyle znaczenie, że za chwilę Sowieci będą wychodzili poza mapę i Niemiec będzie musiał ściągać swoje jednostki. A to powoduje, że jeżeli Niemiec straci teraz sporo jednostek tutaj, to nie będzie miał co wycofywać. I dlatego są te walki. Wydawało się, wydawać by się mogło właśnie, że są one bez sensu, ale one mają jak najbardziej sporo sensu. Ok. Bitwa o Bukareszt. Bukareszt broni się dzielnie i zobaczymy, jak bardzo dzielnie. No, pobronił się nie za dzielnie, bo mamy D R. I to jest bardzo zła wiadomość. Wycofuje atakujący, więc oczywiście wywalimy wszystkich na bok. I sobie w następnej aktywacji wejdziemy do Bukaresztu. Ostatnia walka, czwarty korpus pancerny S S walczy. Skoro tu jest Budapeszt, no prawie, no prawie nad Balatonem. pięć do jednego i pięć to jest D E, Defender Eliminate, czyli korpus Pagib. Wszystko zostało zniszczone. Mamy pogodę snow, mamy drugą aktywację sowiecką do ruchu. Nagrałbym wam w sumie te, te ruchy, ale boję się, że aparacik znowu mi się przegrzeje. W związku z tym zrobimy to, zrobię to poza nagraniem. Yy, bo trochę tego tutaj będzie. Tasowania, liczenia, przemieszczania się. Może jakiś szturm na Berlin? Nie, nie ma sensu chyba moim zdaniem. Zobaczymy. Dobra. Robimy cięcie, chłodzimy aparacik i łączymy się na, po, po drugiej aktywacji do ruchu na jakieś bitwy, bo jakieś bitwy być może jeszcze będą. I tak wygląda sytuacja po drugiej aktywacji do ruchu Sowietów. Trochę się będzie działo. Jedna jeszcze uwaga do spadochroniarzy. Oni w turze, której, w której są zrzuceni, nie mogą się ruszać, więc oni tutaj sobie zostają, oni tutaj się nie ruszali, po prostu zostali zdesantowani, ogarniają się, zwalczają, zwalczani są przez oddziały ten Volkssturmu. No ale generalnie zostają tutaj, tak? I rozpatrzymy sobie znowu ataki od lewej do prawej. W pierwszy atak na tą jednostkę. Jeszcze sprawdzałem w zasadach, czy to jest faktycznie jednostka. To jest jednostka dowódcza. Nie ma nic w zasadach, że ona nie walczy. Ona ma swoją punkt, ma punkt ruchu, ma punkt siły, więc jest jednostką walczącą. Nie może tylko sama z siebie wejść we wrogą strefę kontroli, chyba że jest negowana strefa kontroli przez własny oddział, więc de facto jest cały czas jednostką, jako taka jest traktowana i musi być zniszczona. Atak na cztery do jednego i cztery.
D jeden, czyli jest zniszczona. No ale zaabsorbowała jednak jedna armia, musiała poświęcić swój cenny czas, zasoby i energię na to, żeby ją zniszczyć. W związku z tym tu mamy tylko atak na jeden do jednego. jeden do jednego i cztery to jest kontakt, czyli zostajemy w kontakcie. Różnica jest taka, że teraz Grossdeutschland będzie musiał albo się wycofać, albo zaatakować. Czyli zostajemy tutaj tak jak jest. Idziemy dalej. Atak na trzy do jednego. No tutaj już w krytycznej sytuacji powoli drugi korpus S S. trzy do jednego i sześć. Serio? Defender Eliminate na Dead Pile. No to Berlin stoi otworem. W następnej turze będzie szturm ostateczny. trzy do jednego. Aha, jest też jeszcze drobna uwaga. Kiedy yy, gaś, gasną światła kamer, człowiek zaczyna troszeczkę lepiej myśleć. Postanowiłem zrobić odwrót troszeczkę inaczej, rozrzucić te jednostki w ten sposób, dlatego że tutaj to południowe dla Sowietów lewe, dla Niemców prawe, ale dla Sowietów lewe skrzydło nacierające tutaj w Bukareszcie mogło po poruszeniu się o jeden heks zaatakować jednostkę, która się wycofywała z Bukaresztu. W związku z tym postanowiłem troszeczkę pozmieniać to wycofanie. I mamy tutaj tak, atak trzy do jednego na ten korpus górski, oczywiście sześć, korpus pagib i atak na pięć do jednego, piąty korpus górski S S, pięć na pięć do jednego, Defender Eliminate, czyli następni idą do piachu. Tak wygląda front wschodni w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Droga na Berlin otwarta. Droga Węgry podbite, Rumunia podbita. Zostały te dwie jednostki. No myślę, że wszystko zależy, jaka będzie pogoda. Od pogody będzie bardzo dużo zależało. Mamy minus trzy do rzutu kością. Sprawdźmy sobie w naszym, w naszej instrukcji marzec, kwiecień minus trzy, to przy, nawet przy wyrzuceniu szóstki będziemy mieli light mood, a mamy bardzo dużą szansę na pogodę clear. W związku z tym, jak to wszystko wyrwie na zachód, to Niemcy i tak już przegrali. Nie będą w stanie wycofać czegokolwiek. Chociaż jeszcze, no tutaj by musiała być jeszcze jakaś desperacka obrona. Więc Sowieci W pierwszym impulsie, no szturm na Berlin zrobimy. Wydaje mi się, że będziemy w stanie zrobić szturm na Berlin. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu się ustawimy tym korpusem górskim, więc przytrzymamy te dwie jednostki, żeby nam nie wyszły za mapę. No, myślę, że myślę, że szturm na Berlin sobie zagramy. dwudziesty trzeci odcinek, dwudziesta trzecia tura, luty tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Odra praktycznie sforsowana na każ-, w każdym punkcie. Sowieci podchodzą do Berlina. Myślę, że dwudziesty czwarty odcinek będzie odcinkiem finałowym. Bardzo się z tego faktu cieszę, że udało mi się tę grę rozegrać, nagrać ją od początku do końca. Cieszę się, że jeżeli ktoś tutaj dotrwał od pierwszego do ostatniego odcinka, niech da znać w komentarzu. Bardzo chętnie mu pogratuluję. Być może nawet uda się kiedyś spotkać osobiście na różnego rodzaju konwentach. Bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo dziękuję Wam za Wasze wsparcie. A za ten odcinek dziękuję. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Na razie. Pa!